Pociąg Jerzego Kawalerowicza, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. Film, który zaliczany jest do jednych z ważniejszych filmów w całej historii polskiego kina. Film, który należy do nurtu Polskiej Szkoły Filmowej. Choć pytanie, czy Pociąg jest bezpośrednio związany z nurtem szkoły filmowej, wciąż nie jest rozstrzygnięty. Ale zanim o tym, słówko chciałbym Państwu powiedzieć o samym twórcy, reżyserze Jerzym Kawalerowiczu. Ten film w dorobku Jerzego Kawalerowicza jest filmem na pewno wyjątkowym, ale nie jest to film jedyny, który po pierwsze zalicza się do nurtu szkoły filmowej, Polskiej Szkoły Filmowej, ale też nie jest, nie tylko on zalicza się też do tych wybitnych, ważnych obrazów i w jego dorobku, i w historii polskiego kina. Ale po kolei. Jerzy Kawalerowicz zaczynał swoją, swoją karierę filmową w latach pięćdziesiątych. Swój pierwszy film realizuje jeszcze w estetyce socrealistycznej i zresztą jego kolejne filmy będą robione w tej estetyce. Wydaje się, że filmem granicznym, takim, który już, choć jeszcze jest filmem socrealistycznym, ale już pokazuje to, z czego zasłynie Kawalerowicz w latach późniejszych, to film Cień z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. I właśnie już następny film z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego, Prawdziwy koniec Wielkiej Wojny, jest po pierwsze zaliczony, zaliczany do tych filmów Kawalerowicza, które wpisują się w nurt Polskiej Szkoły Filmowej, który pokazuje pewne przewartościowanie polskiego społeczeństwa dotknięte traumą drugiej wojny światowej, ale też już to jest ten film, który absolutnie zrywa z socrealizmem, zresztą no, rok produkcji, rok po odwilży październikowej. I właśnie kolejnym filmem po prawdziwym końcu Wielkiej Wojny jest film Pociąg. Film Pociąg jest filmem niecodziennym, dlatego że wbrew tej takiej kalce, że jest to film Polskiej Szkoły Filmowej, on może być zaliczany do tego nurtu, a może być też i niezaliczany. Przede wszystkim jest to film niezwykle uniwersalny, film, który w zasadzie od ponad sześćdziesięciu lat od jego powstania jest filmem niesamowicie świeżym i jakby może być odczytywany zupełnie bez kontekstu czasu, w którym, w którym powstał. Otóż w tym filmie nie ma polityki, nie ma w tym filmie historii, która ciąży przecież, ciążyła wtedy nad, nad polskim kinem i nad polską, nad polską historią. Film jest to film współczesny, realistyczny, no i wykorzystuje też bardzo uniwersalny motyw, bo pociąg w kinie nie tylko polskim, nie tylko europejskim, ale światowym jest takim miejscem dość uniwersalnym.
Pociąg jest takim miejscem, gdzie kino lubi wykorzystywać takie rekwizyty, dość klaustrofobiczne, mogące wtedy wydobyć psychologię postaci. I wydaje się, że Kawalerowicz w tym filmie właśnie to, to udało mu się bardzo dobrze, bardzo ciekawie wydobyć. Bo otóż co się dzieje w tym filmie? Mamy tam przypadkowe spotkanie dwojga osób, lekarza, którego gra Leon Niemczyk, i Marty, kobiety, młodej kobiety, którą kreuje Lucyna Winnicka, zresztą późniejsza partnerka i żona Jerzego Kawalerowicza. Spotykają się przez przypadek w wagonie sypialnym. Wtedy wagony sypialne były albo męskie, albo żeńskie. Spotykają się przez przypadek, ponieważ nasza bohaterka kupuje bilet od, od nieznanego jej człowieka i dlatego lądują razem w tym, w tym przedziale. I ta przypadkowa znajomość, ta przypadkowa sytuacja rodzi wiele konsekwencji. To jest jeden, jedna rzecz, którą możemy dowiedzieć się z pociągu. Druga rzecz, Kawalerowicz, wykorzystując ten taki mikroświat, ten, ten, tą zamk- to zamknięte pomieszczenie wagonu kolejowego, tak? Tego miejsca jednak dosyć ograniczonej, ograniczonym miejscu, pokazuje nam mikroświat różnych postaci, różnych ludzi. One są, wydaje się, że są niezwiązane, a one budują pewną taką mozaikę. Można powiedzieć, że pociąg pokazuje taki zapis społeczeństwa, społeczeństwa polskiego Anno Domini tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Mamy tam bardzo dużo ciekawych ról drugoplanowych. To jest, to jest kolejna taka wyjątkowość tego, tego obrazu. Ale Kawalerowicz tam też bardzo ciekawie miesza konwencje gatunkowe, kinowe konwencje gatunkowe. Dlatego, że z jednej strony ta przypadkowa, przypadkowe spotkanie lekarza z młodą kobietą nasuwałby wniosek, że mamy tam do czynienia z melodramatem. I faktycznie wydaje się, że oglądamy melodramat. Po czym bardzo, bardzo szybko ten melodramat przeradza się w wątek kryminalny, w wątek sensacyjny, gdyż w owym pociągu również, co okaże się potem, znajduje się morderca, którego będzie ścigać, ścigać policja. Więc wątek melodramatyczny i wątek kryminalno-sensacyjny. No i trzeba by powiedzieć, że cały pociąg jest również bardzo ciekawą wiwisekcją psychologiczno-egzystencjalną, ponieważ oprócz głównych bohaterów, których wymieniłem, mamy tam bardzo ciekawe postaci drugiego planu. No, no, no przede wszystkim Zbigniew Cybulski, który gra tam rolę Staszka, chłopaka zakochanego w, w głównej bohaterce. Mamy tam bardzo ciekawą rolę Ignacego Machowskiego, późniejszego też wybitnego aktora teatralnego. Mamy tam naprawdę mini perełki ról drugoplanowych. I wszystkie te postacie, Teresa Śmigielówna, też warto wspomnieć tą postać, Aleksander Seweruk, to jest taka druga para, która będzie jakby trochę koegzystować z tą parą głównych, głównych bohaterów. Mamy tam wiele postaci, których jakby wspólnym mianownikiem jest miłość, dążenie do szczęścia, pewne niespełnienie, pewien zawód, pewne oczekiwanie na, na lepsze jutro i to wszystko skomasowane w, w tym pociągu. To jest naprawdę bardzo nowatorski film. Część krytyków dostrzegała w tym filmie echa neorealizmu włoskiego, albo też mówiła wręcz, że Pociąg Jerzego Kawalerowicza zapowiadał, czy był taką polską, wcześniejszą wersją słynnej francuskiej Nowej Fali. Takich reżyserów na czele z Jean, Jean-Luciem Godardem. Trzeba powiedzieć, że wydaje się, że Kawalerowicz stworzył film absolutnie oryginalny, absolutnie uniwersalny, ale też jego film, indywidualny wkład Jerzego Kawalerowicza. No boż ci krytycy, którzy zadawali sobie pytanie, czy ten film należy do polskiej szkoły filmowej. Z jednej strony można powiedzieć, że nie, nie ma tam echa drugiej wojny światowej, nie ma tam w zasadzie straumatyzowanego społeczeństwa, mamy film współczesny. Ale z drugiej strony Kawalerowicz w takich pewnych sygnałach, epizodach w tym filmie jednak nawiązuje do pewnej traumy, do pewnych, do pewnych myśli, które były związane no właśnie z czym? Mamy tam bohatera, wrócę do postaci granej przez Ignacego Machowskiego, który w pościgu za mordercą, w tym wątku sensacyjno-kryminalnym, jest ubrany w piżamę, która bardzo e, e, przypomina obozowy pasiak. Mamy tam bohatera, który cierpi na bezsenność i nie może spać w wagonie sypialnym, dlatego jak sam mówi, przypomina mu to obóz koncentracyjny. Takich, wydawałoby się, z pozoru nieważnych dialogach, z pozoru nieważnej scenerii. Kawalerowicz jednak nawiązuje albo dialoguje, może to jest lepsze słowo, z innymi dziełami, tymi powiedzielibyśmy klasycznymi dziełami polskiej szkoły filmowej. No i też zobaczmy, jak Jerzy Kawalerowicz gra, pewnie też, gra też pewną konwencją. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym premierę miał słynny Popiół i Diament Andrzeja Wajdy, gdzie główną rolę zagrał Zbigniew Cybulski. Rok później Kawalerowicz angażuje Cybulskiego do drugoplanowej roli i Zbigniew Cybulski gra swoją postać, postać Staszka, jakby nie wyszedł z roli Maćka Chełmickiego. Wciąż takim, takim neurotycznym, chaotycznym, pełnym emocji pełnym, pełnym emocji człowiekiem, który jakby wciąż nam przypominał postać z Popiołu Diamentu. Kawalerowicz był zbyt świadomym, zbyt wybitnym reżyserem, żeby te ślady, te mrugnięcia okiem, te pomysły realizacyjne, żeby one nie miały znaczenia. Stąd właśnie, przynajmniej ja należę do takich osób, które uważają, że pociąg jest po prostu innym nurtem, nurtem psychologiczno-egzystencjalnym tej samej polskiej szkoły, polskiej szkoły filmowej. Bardzo ciekawy obraz. Trzeba też jeszcze podkreślić wyjątkową wirtuozerię techniczną, dlatego że Jerzy Kawalerowicz postawił sobie tam bardzo trudno, trudne zadanie. Powiedzmy sobie szczerze, to jest koniec lat pięćdziesiątych, początek lat sześćdziesiątych. Realizacja filmów pociągu w tak ciasnych miejscach, przy tamtych możliwościach technicznych, przy kamerach ogromnych, dużych, mało mobilnych, było wyzwaniem ogromnym. Zastosowano tam naprawdę wiele trików technicznych, włożono ogromnego, ogromny trud takiej mozolnej, realizacyjnej pracy, żeby widzowie nie odczuli tam żadnego dysonansu, żeby widzieli pociąg, który jedzie, mieli dobrze oświetlonych bohaterów, świetnie sfotografowanych. Trzeba powiedzieć, że Lucyna Winnicka, Leon Niemczyk są tam sfotografowani fenomenalnie. Zresztą tam gra też tym światłem, które zaproponował autor zdjęć Jan Laskowski, jest też niezwykła. Mamy, i to też buduje tajemniczość tych bohaterów, bo główni bohaterowie, chcę do tego jeszcze wrócić, są bohaterami tajemniczymi. Widz nie wie, kim oni są na początku. Widz jest zaproszony do tego pociągu, jest jakby jednym z, z uczestników. Leon Niemczyk na początku wygląda nam na postać par excellence filmu gangsterskiego. Ciemne okulary, posępna mina, arogancki, zamknięty. Lucyna Winnicka, kobieta, że użyję cytatu z Agnieszki Osieckiej, kobieta z przeszłością, tak, i mężczyzna po przejściach, chciałoby się powiedzieć. Też zamknięta, też sfrustrowana. My tych bohaterów jakby uczymy się, poznajemy się, poznajemy w trakcie, w trakcie tego filmu. Trzeba powiedzieć, że Pociąg jest przykładem, jak film w zasadzie artystyczny, w zasadzie absolutnie uniwersalny, który może być dalej odczytywany przez kolejną, kolejnych widzów, czy to, czy to w Polsce, czy to w Europie i na świecie. Jest takim połączeniem ogromnego wysiłku technicznego, bo nie byłoby tego, tego w wymiaru tego filmu, gdyby nie te jakże trudne zabiegi. No i na koniec, szanowni państwo, jeszcze chcę powiedzieć o pewnym smaczku, Na pewno oglądając film Pociąg Państwo to zauważycie. Występuje w tym filmie, wypowiada tylko jedną kwestię, słynny później reżyser, też jeden z mistrzów polskiego kina, Janusz Majewski. Janusz Majewski tam wsiada do pociągu z piękną blondynką, możemy się tylko domyśleć, że jest to jego partnerka. Wchodzą do przedziału, przez cały film z tego przedziału nie wychodzą i dopiero pod koniec filmu znowu pojawia się na ekranie, migni, tam przez chwilę tylko Janusz Majewski. Możemy odczytać, że para spędziła przez całą tą podróż upojną noc, a w trakcie tego działy się rzeczy no właśnie straszne, bo był morderca, był pościg za mordercą, były złamane serca, były różne zawirowania. Nie chcę więcej już opowiadać, bo do filmu Pociąg należy nieustannie wracać. Jest to film, jeden z trzech filmów Jerzego Kawalerowicza, który należy do Polskiej Szkoły Filmowej, czyli Prawdziwy koniec Wielkiej Wojny, Pociąg i późniejszy film Matka Joanna od aniołów. Od aniołów. W tych wszystkich obrazach zagrała zresztą bardzo ładnie i pięknie Lucyna Winnicka. Tu zresztą aktorstwo, jak już mówiłem, jest też kolejnym atutem, więc przypomniecie sobie Państwo aktorów, których już niestety z nami nie ma. Leon Niemczyk, Lucyna Winnicka, Zbigniew Cybulski, Ignacy Machowski, Teresa Śmigielówna, Aleksander Seweruk i tak dalej, i tak dalej, w małych epizodycznych rolach. No i Janusz Majewski, o którym wspomniałem. No cóż, zapraszam bardzo serdecznie. Jerzy Kawalerowicz, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty i Pociąg.